Kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie i zapraszam Was na mój makijaż. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, bo wiele osób też pytało mi się, w jaki sposób wykonuję mój makijaż. Więc zapraszam Was na tutorial makijażowy. Cera dojrzała, opadająca powieka, sześćdziesiąt plus i taka kobieta też ma prawo, a właściwie powinna się malować.
Włosy mam świeżo umyte, a na twarz nałożyłam krem. Świetna szczotka, kupiona w T K Maxie za chyba cztery euro. Polecam. Włosy spinam spineczkami. Mam tutaj dwie gąbeczki, beauty blendery, które będę potrzebowała do nałożenia makijażu. I dwa moje ulubione podkłady. Jak widzimy, Estee Lauder i Giorgio Armani. Dwa podkłady. I korektor pod oczy firmy Catrice. Nakładam tutaj troszkę na dłoń podkładu Giorgio Armani, ponieważ Estee Lauder mi się kończy, dlatego buteleczka jest do góry nogami. Do tego makijażu nakładam troszeczkę więcej podkładu, ponieważ jest to taki makijaż pokazowy. W rzeczywistości zawsze nakładam dużo, dużo mniej produktu. Podkład rozprowadzam na twarzy, na całej twarzy, dosyć dokładnie, za pomocą Beauty Blendera, czyli namoczonej gąbeczki. Nakładam teraz korektor pod oczy, parę kropli pod oczy. Bardzo rzadko nakładam korektor, bo wydaje mi się, że wysusza okolice pod oczami, ale troszeczkę i rozblenduję gąbeczką.
To są cienie z Sephory i właśnie tym cieniem jasno-brązowym będę malowała brwi. Pędzelek odpowiedni do pomalowania brwi. I tutaj właśnie maluję brwi, bo mam bardzo jasne. Tym samym pędzelkiem ciemno brązowym cieniem maluję dolną powiekę oczu. Nie całą w stu procentach, tylko tak trzy czwarte do góry. Kącik jest zostawiony bez, bez cienia. I taki ogonek do góry. Ten ogonek jest bardzo ważny. A teraz na ten ciemny cień, który mam na dolnej powiece, nakładam taki średnio, średnio brązowy cień i nim rozblendowywuję tą ciemną kreskę pod oczami. To jest bardzo ważne. Nie może być taka ciemna kreska zostawiona sama sobie, tylko ona musi być ładnie rozblendowana. I wtedy to oko będzie otwarte i powiększone. I ta kreseczka, ta jaskółka do góry, do góry, żeby zniwelować opadającą powiekę. I właściwie dolne powieki są zrobione. Na górne powieki nakładam jaś, jaś, jasno-beżowy cień. Jasno-beżowy cień, leciutko tak małą, małą ilość jasno-beżowego cienia na całą prawie powiekę. Cień jest nałożony. Na zewnętrzny kącik oka nakładam średnio-brązowy cień i rozblendowywuję. Średnio-brązowy cień jest to bardzo ważne, bo właśnie to niweluje opadającą powiekę i ładnie rozblendowywuję tak do góry.
A teraz perłowy cień, taki właściwie z połyskiem, jasno-beżowy, nakładam prawie na
Billigbasar an der Grenze. Das ist der Titel in voller Länge bei uns in der A R D.
całą powiekę, tak żeby się połączył z tym średnio brązowym cieniem.
Frage zu einem Tauschmarkt, denn darum geht's jetzt im Sport.
Tutaj troszeczkę jeszcze poprawiam w kącikach oczu
A R D Mittagsmagazin.
i makijaż oczu jest prawie gotowy.
Eine ganz gute Beschreibung.
Drobne poprawki, rozblendowywanie
Fußballikonen sammelt Bilder von Ronaldo, Messi oder Manuel Neuer. Und jetzt Neues.
i tak wygląda.
Es heißt nun auch Tauschgebiet.
Na rzęsy nakładam nowy tusz firmy L'Oreal o nazwie Panorama. Czy jest lepszy od tuszu Bambi? Chyba porównywalny, ale Bambi to Bambi. A teraz najtrudniejsze konturowanie na mokro. Róż w sztyfcie nakładam na policzki. Chyba trochę za dużo nałożyłam. Pod róż nakładam bronzer, trochę na czoło. Na nos też musi być, ale jest pod różem nałożony. I tu jest taki biały sztyft, który nakładam na brodę i nos. Musi być nos wykonturowany. Na nos nakładam też bronzer. Tak wyglądam po konturowaniu. Biorę gąbeczkę, czyli namoczony Beauty Blender i rozblendowywuję nałożone produkty na twarzy.
A teraz konturówką do ust w kolorze właściwie takim jak usta objeżdżam dookoła kontur ust, jak gdyby jeden milimetr wyjeżdżając poza usta i w ten sposób powiększam, powiększam je. Zobaczcie, konturówka jest w kolorze ust i wyjeżdżam poza kontur moich ust i w ten sposób powiększam je. I usta są prawie gotowe. I wykończenie makijażu, czyli puder. Mam puder Maka, chyba ma ze cztery lata. Rzadko się pudruje, ale czasami tak. Mokrą gąbeczką próbuję go rozprowadzić, ten puder, i zatuszować te rumieńce. <laughs> Troszeczkę wyszły mocne. Konturowanie na mokro jest jednak trudne. To trzeba umieć, zdobyć doświadczenie. I taki właśnie puder Maka. Makijaż gotowy.
Leben führen wollen.
I tak wygląda dokończony makijaż cery dojrzałej. Jeszcze oczywiście zapomniałam tutaj, ach, że te chomiki powinno się troszeczkę ukryć. Tak, na brązowo. Nakładam bronzer.
I blenduję.
Kochane, bardzo, bardzo zachęcam Was do makijażu, do tego, żebyśmy miały troszeczkę czasu i jeżeli gdzieś wychodzimy, pomalowały się. Nawet jeżeli wychodzimy po przysłowiowe bułki do sklepu, nałóżmy chociaż pomadkę i tak jak ja, pomadka musi być i muszą być podkreślone brwi, bo tak to po prostu mam tak jasne, że w ogóle tych brwi nie widać. Wtedy czuję się dużo, dużo lepiej. Oczywiście staram się jak najczęściej nakładać też troszeczkę podkładu. Parę kropli bezpośrednio na krem, parę kropli podkładu i ta cera jest wyrównana, nie widać na niej przebarwień, a w naszym wieku przebarwienia to rzecz normalna. Także zachęcam, makijaż dodaje mi takiej pewności siebie, lepiej się wtedy czuję. Także polecam makijaż dla nas, dla nas kobiet dojrzałych i nie tylko. Kochani, żegnam się już dzisiaj z Wami. Powiedzcie mi, czy makijaż mój podobał się Wam, czy może macie jakieś fajniejsze metody, triki na malowanie. Ja uczę się dopiero konturowania na mokro, próbuję podpatrywać makijażystki, kosmetyczki i lubię się malować, lubię być pomalowana. Na tym żegnam się dzisiaj z Wami. U nas dzisiaj jest pogoda okropna, cały śnieg stopił się stopił, jest około plus pięć, plus sześć stopni, ale jest taka wilgoć, tak nieprzyjemnie, bardzo, bardzo nieprzyjemnie na dworze. Czasami pada deszcz, także szaro, buro i ponuro, ale mam przepiękne wiosenne kwiaty. Za chwilę zapalę świecę, przygotuję jakąś fajną kolacyjkę i myślę już o Polsce. Papa, żegnam się z Wami. Do następnego spotkania. Papa.